Cześć, jestem Karol Bocian, jestem pracownikiem umysłowym. Codziennie uczę się i zarządzam wiedzą. Mam na ten temat różne refleksje. Wysłuchaj tej i wykorzystaj w swoim życiu. Szkolenia. Tam nie można wchodzić. I nie można tak tego robić. Ten sposób jest lepszy, wydajniejszy i bezpieczniejszy. I oni o tym wiedzą, lecz wciąż tak tego nie wykonują. Co ja mam zrobić? Jak sprawić, aby zmienili swe zachowanie? Wprowadzę ograniczenia. Uniemożliwię pracę w dotychczasowy sposób. Oni to obejdą. Znajdą rozwiązanie, pomijając mój sposób. Porozmawiam z nimi. Już to robiłem. Dlaczego nie posłuchali? Dlaczego się nie zmienili? Pewnie nie uwierzyli. Korzyści nie zauważyli. Zrobię szkolenie. Pokażę czarno na białym. Korzyści i zalety. I wpływy na nasze zarobki. Musimy się rozwijać, szkolić i uczyć. Lekcja z dzisiaj? Możesz tworzyć ograniczenia, aby praca była wykonywana zgodnie z ustaleniami, lub edukować ludzi, aby wykonywali pracę zgodnie z ustaleniami. Psst! Jeszcze jedna informacja. Poprawisz mi trochę humor, jak skomentujesz ten wpis, albo udostępnisz lub polajkujesz. W opisie są linki. Odwiedź mojego bloga albo kup coś ode mnie. Możesz kupić mi też kawę. Jeszcze raz, w opisie są linki. Odwiedź je. Cześć!